Parę dni temu tłumaczyłem, że wbrew temu, co twierdzą komuniści, socjaliści i inne takie, wyzysk jest rzeczą dobrą. No w ogóle jest ogólna reguła, że to, co czerwoni uważają za złe, my uważamy za dobre i odwrotnie. Więc również wyzysk, który dla czerwonych jest czymś strasznym, się wyzyskuje człowieka, dla nas jest rzeczą dobrą. Każda minuta czasu człowieka, każda godzina jego pracy powinna być wyzyskana odpowiednio, wtedy będziemy żyli jak ludzie, a nie jak barbarzyńcy. A wczoraj mówiłem o rodzinie, że rodzina jest bardzo ważna i stosunki w rodzinie rzutują potem stosunki społeczne, że właśnie dobrobyt społeczeństwa zależy od tego, jak uczone są dzieci w rodzinie, bo te pierwsze tam 5 czy 7 lat jest niesłychanie ważne i ono potem się odbija na całym życiu człowieka. No połączmy te tematy i pomówmy o wyzysku w rodzinie. Człowiek w rodzinie, mężczyzna idzie, pracuje, zarabia jakieś tam pieniądze, prawda, i on jest wyzyskiwany niewątpliwie, prawda, musi zarobić na dom większość pieniędzy, znaczną, zresztą na ogół większość tego, co zarabia, oddaje na potrzeby żony, rodziny. Żona mówi: pracuj więcej, bo muszę kupić nową sofę, prawda, albo nowe coś tam, nowe pantofelki. No i ten biedny, wyzyskiwany człowiek tutaj zasuwa jak dziki osioł. A z kolei on musi też żonę wyzyskać, że jak wróci do domu, no to jakiś obiad powinien być gotowy przy jakimś przyzwoicie nakrytym stole, a nie na gazecie. Dzieci powinny być zadbane, guziki tam poprzyszywane, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I on musi tę żonę wyzyskać. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie nie ma wyzysku w rodzinie i facet wraca do domu i mówi: kochanie, jak to dobrze, jak to dobrze, że nie zrobiłaś nic do jedzenia, dzięki temu sobie odpoczęłaś, bo ci może główka bolała, kochanie. A ona mówi: kochanie, jak to dobrze, że wszystkie pieniądze przepiłeś i wydałeś na dziwki, bo się samorealizowałeś, prawda, to jest bardzo ważne. Samorealizacja to bardzo ważne u lewicy. No i oczywiście w takim domu jest brud, smród i ubóstwo, natomiast jeżeli ludzie się wzajemnie wyzyskują, a się dzieci trzeba wyzyskać, żeby tam nauczyły się sprzątać po sobie, zamiatać, układać rzeczy, coś przynieść. Właśnie wnuczkę nauczyłem nosić polany do kominka, więc jak wszyscy są wyzyskani, no to jakoś ta rodzina wygląda.